Szukamy domu dla
To jest Cezar, pieszczotliwie zwany Czarkiem lub Czarusiem. Trafił do nas z ulicy, z chorymi zębami. Był kotem, który od początku jasno stawiał granice. Nie chciał mieć z nami nic wspólnego. Początkowa opieka nad nim była wręcz niemożliwa. Każde zbliżenie ręki kończyło się agresywnym, bardzo bolesnym pacnięciem. Siła wyższa w postaci chorych uszu zmusiła nas, by zainicjować bliższy kontakt z nim. I nagle okazało się, że ten dziki tygrys jest tak naprawdę bardzo przerażonym kiciusiem, który przez agresję po prostu okazuje strach. Gdy lody zostały przełamane, nagle zaczął się otwierać i tak z nieobsługiwalnego dzikusa stał się nagle bardzo przyjemnym kociakiem, który sam wskakuje na kolana. Czarek wciąż jasno stawia granice, szczególnie wśród współmieszkańców. Nie przepada za innymi kotami. Jeśli chodzi o relacje z człowiekiem, burknięcie lub subtelne nadgryzienie sygnalizuje na przykład koniec pieszczot, a potem sam się wycofuje. Jest to około 6-letni kociak, równie duży, co strachliwy. Niestety nie jest kotem dla osoby, która wcześniej kota nie miała. Jego dość burzliwy charakter wymaga dobrego zrozumienia kociej natury.